W pewnym miasteczku starszy pan przeprowadził się do domu swojego syna, synowej i czteroletniego wnuczka. Z wiekiem ręce zaczęły mu drżeć, wzrok pogorszył się, a chód stał się niepewny. Rodzina zasiadała wspólnie do obiadu przy jednym stole, lecz posiłki z dziadkiem stawały się coraz bardziej kłopotliwe. Groszek spadał mu z łyżki na podłogę, a kiedy próbował napić się mleka, trząsłymi dłońmi często rozlewał je na obrus. Syn i synowa zaczęli tracić cierpliwość. Trzeba coś z tym zrobić, powiedział syn zirytowany. Mam już dosyć plam na obrusie i jedzenia na podłodze. Zdecydowali, że dziadek będzie jadł sam, przy małym stoliku w kącie kuchni. Kiedy dwa razy zbił talerz, zaczęli podawać mu jedzenie w drewnianej miseczce. Gdy ktoś zerkał w jego stronę, czasem w oczach staruszka widać było łzy. Czuł się samotny, odrzucony, a zamiast wsparcia słyszał jedynie kąśliwe uwagi, gdy upuścił widelec lub coś rozsypał. Mały wnuczek obserwował wszystko w milczeniu. Pewnego wieczoru, tuż przed kolacją, ojciec zauważył, jak chłopiec siedzi na podłodze i dłubie w kawałku drewna. Zapytał go łagodnie: Co tam robisz, skarbie? Chłopiec spojrzał w górę i odpowiedział z dziecięcą szczerością: Robię miseczkę dla ciebie i mamy. Jak będziecie starzy, żebyście też mogli z niej jeść. Ojciec zamarł. Razem z żoną spojrzeli na siebie. Bez słów, tylko z łzami w oczach. Chłopiec nie rozumiał jeszcze, co właśnie im uświadomił, ale oni zrozumieli aż nadto dobrze. Tego samego wieczoru syn podszedł do swojego ojca, wziął go za rękę i z powagą zaprosił z powrotem do wspólnego stołu. Od tamtej chwili dziadek zawsze jadł razem z rodziną. I już nikt nie narzekał, gdy widelec spadł, mleko się rozlało, a obrus się zabrudził. Bo to nie porządek na stole czyni rodzinę, tylko szacunek i serce. Jak my dziś traktujemy naszych rodziców, tak kiedyś nasze dzieci potraktują nas.